Witam, z tej strony Maks Kubeł Energola i napojów. Dzisiaj będziemy testowali nowość, znaczy nowość, no, która weszła miesiąc temu w Polsce. No, będzie to Energol. Uwaga. Oto właśnie on. To jest Monster Juice Aussie Lemonade. To macie. Kurde, muszę przyzwyczaić się do takiego, wiecie, no. A ja nie umiem. No. Juice Aussie Lemonade Style. Tak, to jest style. No, nie wiem, co to jest, no. No. Także puchą wam pokręcę. No jest taka wodna, taka, no. Mamy jakieś takie rybki tutaj, jakieś takie tutaj, nie wiem, czy to jest jakieś logo tutaj. No. Mamy karnitynę, witaminy Z, jakieś kurde, kurde, grupy B, tauryna. No. No, chyba wszystko wam pokazałem, nie? No. To was nie obchodzi, bo tam bzdury piszą jakieś gówniane. Kod kreskowy, bla. To też bla, to was nie obchodzi. No. Także, no, także wszystko wam chyba pokazałem, no. Jeszcze Unless the best. Uuu, monster. Mamy the best. The best, kurwa. The best, kurwa. The best, kurwa. No. Także zawleczka. Jakieś kolejne gówno. Piąte czy szóste gówno się pojawiło pod spodem puszki. Jakieś kolejne gówno. No, was nie obchodzi. Dobra. Gdzie mam teraz nożyczki? Tu, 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 tu. Dobra, dziękuję. 16. No, a co tam jeszcze tam? No. Lejek mam tu. Katar mam, dlatego muszę się napić Monsterka. I lecimy dalej. Co jest? O, teraz myślałem, że to się nie otworzyło. Dobra. Lejemy.
Dobra, kolor. Taki. A, zapomniałem wam powiedzieć, jakim to jest o smaku. To jest smaku, moi drodzy, o smaku lemoniady z cytryną. Brzmi smacznie. Dobra, kolor. Taki wygląda jak taki mocz, taki żółty. No nie jest mocz, tylko to jest taka cytryna. Dobra. Wąchamy. Poczekaj, bo jakieś tu syf mi się tu. No jak taka cytryna taka. No, cytryna z lemoniadą. Dobra. Pijemy. No. Powiem wam. A to jest zajebiste, ty. No. To jest, kurde, świetny Monster. Ja bym tutaj zamówił pakę takich i bym sobie tutaj pił codziennie to, nie? Bo to jest dobre. Można go kupić w Chacie Polskiej, w Żabce, Biedronce, nie, bo nie wiedziałem. Ja nie wiem gdzie, tylko w Biedronce i w Żabce tylko. A czy, kurde, w Chacie Polskiej, ja pidziule. No. No. Mi się myli, mi się ciągle. No. To jest, kurde, świetny Monster. Polecam. Powiem wam, to jest świetny Monster. Powiem wam szczerze. A, jeszcze jedna informacja dla was. Widzowie, żebyście wiedzieli. Z tego, co wiem, to w Polsce się pojawi Monster Ultra Rosa.
Tak, już wiecie, co to jest. To jest taka różowa puszka o smaku żurawiny z maliną i z grejpfrutem i z, nie wiem, z czymś tam. Chyba z jeżynami? Nie wiem. Ale to jest o smaku żurawiny z grejpfrutem i z malinami. Brzmi ciekawie i smacznie. Nie wiadomo, kiedy się pojawi w Polsce. Ale wiem od Cuba, Cube. Jeśli teraz ty oglądasz film, no to już wiesz, co mówię do widzów, nie? No. No, także to jest dobry Monster. Kurde, co ja pokazuję, jakieś ryby. Monster. To jest bardzo dobry. To jest lemoniada z cytryną. No i jeszcze jeden, a dobra, tam. No. Także polecam tego Monstera. No. Także polecam tego Monstera. Jeśli ktoś z was pił oczywiście, to może napisać w komentarz. A jak ktoś z was nie pił, no to możecie dać łapkę w górę, nie? Po prostu. Albo chociaż poczekajcie, jeżeli ktoś z was pił, to możecie łapkę w górę dać. A jak ktoś z was nie pił, to komentarz wystarczy, nie? Także. No. Także polecam tego Monstera, można go dostać w Polsce, no. To jest polska wersja, jest jeszcze amerykańska, ale amerykańskiej się nie da w Polsce znaleźć. No, także polecam tego Monstera w Chacie Polskiej i w Żabce można go dostać. Także do widzenia, polecam tego Monsterka i proszę dać łapkę w górę, komentarz, wszystkie komentarze, widzowie, no. Także powodzenia i cześć. Cześć.